Podejmując ważne decyzje, dokonując ważnych życiowych wyborów, najczęściej korzystamy z intuicji. Często nie wiemy, jak to się dzieje, po prostu podejmujemy daną decyzję na podstawie pewnych przesłanek czy mniej lub bardziej odczuwalnych sygnałów. I dziś właśnie przyjrzymy się, jakie to są te sygnały, które decydują o tym, czy pójdziemy w jedną lub w drugą stronę, czy podejmiemy właściwą lub niewłaściwą decyzję. Co się dzieje uprzednio przed podjęciem tej decyzji. A zatem, jakie są sygnały prawdy i sygnały niepokoju, które sprawiają, że podejmujemy takie, a nie inne decyzje. Tak jak mówiłam i wielokrotnie, intuicja posługuje się ciałem, posługuje się pewnymi odczuciami, które sprawiają, że odczytujemy coś jako dobre lub złe. Sygnały prawdy, które mogą się pojawić, kiedy jesteś przed podjęciem ważnej decyzji czy jakiegoś wyboru, mogą być następujące. Jeżeli coś, jakaś decyzja jest słuszne, jest właściwe, bezpieczne i sensowne, możesz poczuć w ciele rozprężenie, ciepło, przypływ energii, możesz poczuć entuzjazm, wigor, może ci się tak rozpalić taki rodzaj chęć działania. Czujesz na pewno większy spokój w sobie. Czasami jest coś takiego, że ty wiesz, że coś po prostu się uda, że to jest to właściwe. Po prostu wiesz. Ciało jest bardziej odprężone, możesz też poczuć rodzaj takich motyli w brzuchu, pewnego takiego pozytywnego podniecenia. To są sygnały, które mówią, że coś jest właściwe, że ta droga jest właściwa. Ale zobacz, jakie ty masz. Jak to u ciebie wygląda. Sygnały niepokoju, czyli te sygnały z ciała, które najczęściej pojawiają się w reakcji na coś, co nie jest dla nas właściwe albo co by nie było dla nas właściwe, objawiają się w zupełnie inny sposób. Najczęściej może być taki rodzaj ścisku, poczucie zimna, odczucie w ciele takiego dyskomfortu, ucisku w brzuchu, ukłucia w sercu, poczucia takiego chaosu w głowie, opadnięcia sił, opadnięcia z energii.
Generalnie czujesz, że po prostu dzieje się coś nie tak. Ciało po prostu bardziej się kurczy. Czujesz też, być może możesz poczuć pewien niepokój, dyskomfort. Tak jak o tym mówię, to z definicji wiadomo, że to są różne sygnały, ale nie często i nie zawsze to czytamy. Więc aby usprawnić ten narząd intuicji, a zatem wczuć się w swoje ciało, a niejako się zaprzyjaźnić, no trzeba te sygnały nauczyć się u siebie rozpoznawać. I mam dla Ciebie takie pytania, które niejako przypomną Tobie, jak to jest. I spróbuj przypomnieć sobie sytuację, kiedy podjąłeś decyzję zgodnie z intuicją. Przypomnij sobie, co wtedy czułeś, gdzie czułeś, jak się czułeś, czułaś. I co, kiedy poszedłeś za tą intuicją? Wtedy jak się miałeś, jak się czułeś, jak się czułaś? Co się z tobą działo i co odczuwałeś, kiedy coś bardzo miało się udać? I wtedy, kiedy coś bardzo miało się nie udać. Tak więc zaobserwuj, zrób taką retrospekcję i przypomnij sobie te twoje wybory życiowe i decyzje, kiedy reagowałeś właśnie po prostu z poziomu ciała, kiedy się coś udało, kiedy się coś nie udało, bo w ten sposób znajdziesz klucz niejako do swojej intuicji i będziesz w stanie sprawniej posługiwać się tym instrumentem, delikatnym instrumentem, kiedy będziesz musiał podejmować kolejne ważne decyzje.